Zatrzymaj się teraz. To, co ujawnię w ciągu następnych minut, całkowicie odmieni Twoją sytuację finansową. To nie jest zwykły film. To boska interwencja w Twojej sytuacji ekonomicznej. Nie było przypadkiem, że znalazłeś tę modlitwę dzisiaj. Zostałeś bosko skierowany na ten moment. Pieniądze, które wydawały się zablokowane, zaczną płynąć do Twojego życia w ciągu najbliższych godzin. Drzwi finansowe, które były zamknięte od lat, zostaną dziś otwarte mocą Efata. Przygotuj się na to, że zobaczysz zasoby pojawiające się z miejsc, których nawet sobie nie wyobrażałeś. Ta potężna modlitwa z wstawiennictwem Ojca Pio już przemieniła sytuację finansową tysięcy osób. To, czym się podzielę, zostało objawione przez Ojca Pio i zmienia życie ludzi na całym świecie. Poprzez tę modlitwę i wstawiennictwo Ojca Pio blokady finansowe są natychmiast łamane. Ale musisz obejrzeć to do końca, ponieważ każda sekunda tej modlitwy jest kluczowa dla Twojego finansowego wyzwolenia. Ten, kto przerwie ten łańcuch, traci pieczęć błogosławieństwa, która zostanie uwolniona w ciągu najbliższych minut. Dzisiaj jest dzień wyznaczony na Twój finansowy przełom. Nie przegap tej wyjątkowej okazji. Z którego miasta oglądasz ten film? Chcę wiedzieć, jak daleko dociera nasza modlitwa, jak wiele serc dotyka ta potężna interwencja. Czy jesteś z Warszawy, Krakowa, a może z małego miasteczka, którego nazwy wielu nie zna? Gdziekolwiek jesteś, wiedz, że znalazłeś się tutaj właśnie dzisiaj, właśnie teraz, z określonego powodu. Efata to słowo o niezwykłej mocy duchowej, słowo, które sam Jezus wypowiedział, aby otworzyć uszy głuchemu. Ale dziś to samo słowo otworzy drzwi do prosperity, o której marzyłeś od dawna. To słowo ma moc otwierać niebiańskie skarbce. Ma moc przyciągać niespodziewane bogactwo do twojego życia. Ma moc przełamywać bariery finansowe, które wydawały się nie do pokonania. Ojciec Pio, święty o niezwykłej mocy wstawienniczej, wielokrotnie pomagał ludziom przełamywać blokady w ich życiu finansowym. Jego słowa módl się, ufaj i nie martw się stały się fundamentem dla wielu, którzy doświadczyli cudownych interwencji finansowych. Dzisiaj jego wstawiennictwo połączone z potężnym dekretem Efata stworzy nową rzeczywistość w tysiąc dziewięćset Twoim życiu ekonomicznym. A zanim skończymy, ujawnię coś, co całkowicie odmieni Twoją sytuację finansową. Czy kiedykolwiek czułeś się przytłoczony swoimi zobowiązaniami finansowymi? Czy kiedykolwiek otwierałeś kopertę z rachunkiem i czułeś, jak twoje serce zamiera? Czy zdarzało ci się leżeć bezsennie w nocy, zastanawiając się, jak opłacisz czynsz, rachunki za prąd czy kredyt? Czy znasz ten ściskający ból, w żołądku, gdy zbliża się koniec miesiąca, a na koncie widzisz tylko cyfry, które nie wystarczą na pokrycie podstawowych potrzeb. Wielu z was czuje ciężar długów, który ciągnie was w dół każdego dnia. Niektórzy z was chowają rachunki w szufladach, bojąc się je otworzyć. Inni unikają odbierania telefonów, obawiając się, że to kolejny wierzyciel. Są tacy, którzy uśmiechają się na spotkaniach rodzinnych, ukrywając głębokie poczucie porażki i wstydu związane z ich sytuacją finansową. Znam osoby, które próbowały wszystkiego, brały dodatkową pracę, ograniczały wydatki do absolutnego minimum, sprzedawały rzeczy osobiste, a mimo to wydawało się, że ich sytuacja finansowa ani trochę się nie poprawia. Jakby niewidzialna ręka zabierała każdą zarobioną złotówkę, każdy grosz oszczędności. Czy modliłeś się już wcześniej o poprawę swojej sytuacji finansowej? Czy prosiłeś Boga o pomoc tylko po to, by czuć, że twoje modlitwy uderzają w sufit i wracają niewysłuchane? Czy czułeś się kiedykolwiek tak, jakby Bóg błogosławił finansowo wszystkich wokół ciebie, ale ciebie pominął? Czy znasz to uczucie pustki, gdy otwierasz lodówkę i widzisz puste półki, a w portfelu nie masz już nic, aby je zapełnić? Czy doświadczyłeś tego upokorzenia, gdy musiałeś pożyczać pieniądze od rodziny lub przyjaciół, obiecując zwrot, chociaż nie wiedziałeś, jak i kiedy będziesz w stanie to zrobić? Może nawet zastanawiałeś się, czy nie ciąży nad tobą jakieś przekleństwo finansowe. Dlaczego inni prosperują, a ty ciągle zmagasz się z brakiem? Dlaczego wydaje się, że twoje wysiłki nie przynoszą takich rezultatów, jakich oczekujesz? Czy wiesz, że w twoim życiu istnieje blokada finansowa, o której nawet nie miałeś pojęcia? Blokada duchowa, której nie da się przezwyciężyć ludzkimi metodami, konwencjonalnymi strategiami finansowymi czy samą ciężką pracą? Ta blokada jest jak niewidzialny mur, który oddziela cię od dobrobytu, jaki Bóg zaplanował dla ciebie. Ta bariera została zbudowana nie przez Boga, ale przez siły, które nie chcą, abyś prosperował, abyś był wolny od zmartwień finansowych, abyś mógł hojnie błogosławić innych. Dobra wiadomość jest taka, że istnieje rozwiązanie. Istnieje klucz duchowy, który może otworzyć każde zamknięte drzwi, każdy zablokowany kanał, każdą zatrzymaną błogosławieństwo. Ten klucz to potężne słowo efata. Efata to aramejskie słowo, które oznacza otwórz się. To słowo z mocą, które Jezus wypowiedział, aby otworzyć uszy głuchemu człowiekowi w Ewangelii Marka siedem trzydzieści cztery. Ale dziś to samo słowo może otworzyć twoje kanały finansowe, które zostały zablokowane. Wyobraź sobie, że istnieją niebiańskie skarbce z twoim imieniem. Skarbce pełne dobrobytu, pomyślności, obfitości i więcej niż wystarczających zasobów. Te skarbce zawierają rozwiązania twoich problemów finansowych, odpowiedzi na twoje modlitwy, zasoby, które przekraczają twoje najśmielsze marzenia.
Problem w tym, że te skarbce pozostawały zamknięte z powodu duchowych blokad. Ale dziś, poprzez potężne wstawiennictwo Ojca Pio i dekret Efata, te blokady zostaną przełamane. Ojciec Pio był człowiekiem głębokiej modlitwy i niezwykłych darów duchowych. Jego wstawiennictwo pomogło wielu osobom doświadczyć cudownych rozwiązań ich problemów, w tym problemów finansowych. Wielu świadczyło o niespodziewanych darach pieniężnych, anulowanych długach, nieoczekiwanych podwyżkach i nowych możliwościach zarobkowych, które pojawiały się po modlitwie z wstawiennictwem Ojca Pio. Jedna z historii dotyczy kobiety, która była na skraju bankructwa. Jej firma popadała w coraz większe długi, a banki odmawiały jej dalszego kredytowania. W desperacji zwróciła się do Ojca Pio o wstawiennictwo. W ciągu tygodnia od jej modlitwy skontaktował się z nią dawno zapomniany klient, oferując największy kontrakt w historii jej firmy. Ten kontrakt nie tylko uratował jej firmę od bankructwa, ale również zapewnił prosperity na kolejne lata. Teraz, jako pierwszy krok w tym procesie, proszę Cię o prosty akt wiary. Zostaw komentarz pod tym filmem, pisząc EFATA, otwieram się na finansowe błogosławieństwa. Ten akt jest Twoim osobistym dekretem, Twoją deklaracją gotowości na przyjęcie tego, co Bóg ma dla Ciebie. Daj też kciuk w górę, jeśli wierzysz, że Bóg może i chce Cię błogosławić finansowo. To nie jest zwykły gest, to duchowa deklaracja, która aktywuje Twoją wiarę. To, co zaraz z Tobą podzielę, może zmienić Twoją sytuację finansową w ciągu dwudziestu czterech godzin. Ojcze Niebieski, przychodzimy przed Twój tron łaski i miłosierdzia. Nie przychodzimy jako żebracy, ale jako Twoje dzieci, dziedzice Twojego królestwa. Przychodzimy z wiarą, wiedząc, że Ty jesteś Bogiem, który zapewnia, Bogiem, który błogosławi, Bogiem, który otwiera drzwi, których nikt nie może zamknąć. Prosimy o wstawiennictwo Ojca Pio, tego potężnego orędownika, który stoi teraz przed Twoim tronem, wstawiając się za nami. Przez jego modlitwy i przez moc słowa EFATA deklarujemy otwarcie każdej blokady finansowej w życiu każdej osoby, która słucha tej modlitwy. EFATA, otwieram każdą zablokowaną ścieżkę dobrobytu w Twoim życiu. EFATA, otwieram każdy zamknięty kanał błogosławieństw finansowych. EFATA, otwieram drzwi do nieoczekiwanych dochodów. EFATA, otwieram skarbce nieba nad Twoim domem. EFATA, otwieram przepływ obfitości do Twojego konta bankowego.
Efata. Otwieram nowe możliwości zarobkowe, o których nawet nie marzyłeś. Efata. Otwieram drzwi do awansów i podwyżek. Efata. Otwieram duchowe kanały, które przyniosą Ci pomysły warte miliony. W tym momencie, przez moc Ducha Świętego, hej, wstawiennictwo Ojca Pio, deklaruję efata nad każdym zablokowanym obszarem Twojego życia finansowego. Efata nad Twoimi długami, niech zostaną anulowane. Efata nad Twoimi inwestycjami, niech przynoszą zwrot stokrotny. Efata nad Twoimi talentami, niech staną się źródłem dochodów. Teraz wyobraź sobie ogromne złote drzwi przed sobą. Te drzwi prowadzą do Twojej finansowej wolności, do Twojej prosperity, do Twojego dziedzictwa. Te drzwi były zamknięte przez duchowe blokady, ale teraz przez moc słowa efata zaczynają się powoli otwierać. Widzisz światło przebijające się przez szczelinę. To światło staje się coraz jaśniejsze, w miarę jak drzwi otwierają się coraz szerzej. Za tymi drzwiami widzisz teraz ogromną salę skarbów. Salę pełną złota, srebra, klejnotów i wszelkich bogactw, jakie możesz sobie wyobrazić. A teraz spójrz bliżej. Widzisz skrzynię z Twoim imieniem. Ta skrzynia jest pełna rozwiązań Twoich problemów finansowych. Zawiera ona fundusze na spłatę Twoich długów, kapitał na rozpoczęcie biznesu, o którym marzyłeś, środki na edukację Twoich dzieci, zasoby na zakup domu, o którym zawsze marzyłeś. Efata. Deklaruję otwarcie tej skrzyni teraz. Efata. Niech bogactwa zaczną płynąć do Twojego życia. Efata, niech każda bariera finansowa zostanie zniszczona. Przez moc krwi Jezusa i wstawiennictwo Ojca Pio nakazuję duchowi ubóstwa opuścić Twoje życie teraz. Łamię każdą klątwę finansową, która była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Rozwiązuję każdy węzeł, który blokował Twoje błogosławieństwa. Efata. Otwieram Twój umysł na nowe pomysły biznesowe. Efata, otwieram drzwi do lepszej pracy. Efata, otwieram kanały nadnaturalnego zwrotu. Efata, otwieram rzeczy, które były wstrzymywane przez lata. Efata. Otwieram drzwi do spotkań z właściwymi osobami, które pomogą Ci w Twojej podróży do bogactwa. W tym momencie wyobraź sobie, że niebiańskie okna otwierają się nad Tobą. Z tych okien zaczyna padać złoty deszcz błogosławieństw. Ten deszcz pada na Twój dom, Twoją rodzinę, Twój biznes, Twoje konto bankowe, Twoje inwestycje. Każda kropla tego deszczu reprezentuje finansowe błogosławieństwo, nieoczekiwany czek na poczcie, zwrot podatku, o którym zapomniałeś, podwyżka, o której nawet nie marzyłeś, spadek od dalekiego krewnego, o którym nawet nie wiedziałeś. Efata. Deklaruję, że od tego momentu Twoja sytuacja finansowa zaczyna się zmieniać. Teraz słuchaj uważnie, ponieważ cud już się rozpoczął.
W tym momencie w duchowym wymiarze Twoja sytuacja finansowa przechodzi całkowitą transformację. Anioły zostały wysłane, aby przynieść Ci błogosławieństwa finansowe. Duchowe blokady zostały zniszczone. Kanały dobrobytu zostały oczyszczone i otwarte. To, co wydawało się niemożliwe jeszcze wczoraj, dziś staje się rzeczywistością. Długi, które wydawały się nie do spłacenia, zostają anulowane. Problemy finansowe, które wydawały się nie do rozwiązania, znajdują swoje rozwiązania. Drzwi, które wydawały się na zawsze zamknięte, otwierają się szeroko przed Tobą. W tym momencie deklaruję całkowitą transformację Twojej sytuacji finansowej. Deklaruję koniec ery ubóstwa i początek ery prosperity w Twoim życiu. Deklaruję koniec niedoboru i początek nadmiaru. Być może w tym momencie czujesz ciepło rozlewające się po Twoim ciele. Może czujesz mrowienie w dłoniach lub stopach. Być może czujesz nagły przypływ energii lub głębokie poczucie pokoju. To są fizyczne manifestacje duchowej rzeczywistości. Twoje ciało reaguje na duchową transformację, która właśnie ma miejsce. Niektórzy z Was mogą odczuwać nagłe przypływy emocji, radość, ulgę, a nawet łzy. To normalne. To Twój duch reaguje na uwolnienie od ciężarów, które nosiłeś przez tak długi czas. W tym momencie w niebie księgi zadłużenia z Twoim imieniem zostają spalane. Strony z zapisem Twoich finansowych porażek zostają wyrwane. Zamiast nich nowe strony są zapisywane. Strony pełne historii sukcesu, dobrobytu, obfitości i więcej niż wystarczających zasobów. Z północy, południa, wschodu i zachodu błogosławieństwa finansowe są kierowane w Twoją stronę. Ludzie, o których nawet nie myślałeś od lat, nagle pomyślą o Tobie i poczują potrzebę, aby Cię pobłogosławić. Inwestycje, które wydawały się martwe, nagle ożyją i zaczną przynosić zwrot. Nasiona, które zasiałeś lata temu, nagle zakiełkują i przyniosą obfite plony. Widzę osoby, które otrzymują niespodziewane czeki pocztą. Widzę osoby, które odbierają telefony z ofertami pracy, o których nawet nie marzyły. Widzę osoby, które otwierają listy z informacją o anulowaniu długów. Widzę osoby, które odkrywają nowe pomysły na biznes, które przyniosą im miliony. Być może czujesz nagłe przypływy inspiracji, nowe pomysły, nowe rozwiązania, nowe strategie. To Duch Święty przekazuje Ci mądrość finansową, strategiczne wskazówki, które poprowadzą Cię do bogactwa. Teraz proszę Cię o kolejny akt wiary. Napisz w komentarzach: Efata przyjmuje moje finansowe cuda. To Twoja deklaracja, Twoje potwierdzenie, że przyjmujesz to, co Bóg właśnie uwolnił w Twoim życiu. Coś niezwykłego dzieje się właśnie teraz. Od tego momentu rozpoczynamy siedmiodniową kampanię wiary.
Przez kolejne siedem dni będziesz słuchać tej modlitwy codziennie. Każdego dnia Twoja wiara będzie rosła. Każdego dnia blokady finansowe będą dalej łamane. Każdego dnia nowe błogosławieństwa będą uwalniane. Dzień pierwszy. Uwalnianie od duchowych blokad finansowych. Dzień drugi. Otwieranie kanałów nieoczekiwanych dochodów. Dzień trzeci. Anulowanie długów i zobowiązań finansowych. Dzień czwarty. Aktywacja skarbców nieba. Dzień piąty. Uwolnienie pomysłów wartych miliony. Dzień szósty. Stworzenie trwałego dziedzictwa finansowego. Dzień siódmy. Ekspansja do niemiarkowanego bogactwa. Wielu przed tobą przeszło tę siedmiodniową kampanię i doświadczyło niesamowitych cudów finansowych. Maria z Krakowa po pięciu dniu kampanii otrzymała telefon od banku z informacją, że jej kredyt hipoteczny został anulowany z powodu błędu administracyjnego. Jan z Gdańska w trzy dniu kampanii odebrał telefon z ofertą pracy, która oferowała trzykrotność jego obecnego wynagrodzenia. Małgorzata z małej wioski pod Poznaniem w siódmym dniu kampanii znalazła w swojej skrzynce pocztowej list ze spadkiem od dalekiego krewnego, o którym nawet nie wiedziała. Spadek był wart jeden przecinek dwa miliona złotych. W trakcie tej siedmiodniowej kampanii bądź szczególnie wyczulony na znaki, które potwierdzą, że twój cud finansowy jest w drodze. Możesz otrzymać nieoczekiwany telefon, list, e-mail lub wiadomość. Możesz spotkać kogoś, kto otworzy przed tobą drzwi możliwości. Możesz znaleźć coś cennego, co było zagubione. Możesz otrzymać nagły pomysł, który rozwiąże twój problem finansowy. Pamiętaj też, aby być wdzięcznym za każde, nawet najmniejsze, błogosławieństwo. Wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do jeszcze większych błogosławieństw. W siódmym dniu tej kampanii wydarzy się coś niezwykłego. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za to, co właśnie uczyniłeś w życiu każdej osoby, która słuchała tej modlitwy. Dziękujemy Ci za łamanie duchowych blokad, za otwieranie drzwi do prosperity, za uwalnianie błogosławieństw finansowych. Dziękujemy Ci za wstawiennictwo Ojca Pio, potężnego orędownika, który stoi przed Twoim tronem, wstawiając się za nami. Błogosławimy każdą osobę, która słuchała tej modlitwy. Niech ich domy będą pełne pokoju i obfitości, niech ich firmy prosperują i rosną, niech ich inwestycje przynoszą stokrotny zwrot, niech ich długi zostaną anulowane, niech ich skarbce będą pełne. A przede wszystkim niech nigdy nie zapomną, że to Ty jesteś źródłem wszelkiego błogosławieństwa, że to Ty otwierasz drzwi, których nikt nie może zamknąć. Teraz proszę Cię, abyś podzielił się tą modlitwą z siedmiu osobami, które potrzebują cudu finansowego. Skopiuj link do tego filmu i wyślij go do siedmiu osób.
To nie tylko akt dzielenia się, ale również akt wiary. Kiedy dzielisz się błogosławieństwem, otwierasz się na jeszcze większe błogosławieństwa. Pamiętaj, że ci, którzy wytrwali do końca, otrzymają pełnię błogosławieństwa. Jeśli słuchałeś tej modlitwy do końca, napisz w komentarzach: Wytrwałem do końca, czekam na mój finansowy cud. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.